Witamy ponownie. Cieszymy się, że nasi eksperci mówią takie inspirujące rzeczy, bo dzięki temu dużo pracy ma nasza wspaniała rysowniczka Magda, która podsumowuje zawsze w naszych materiałach graficznych właśnie to, co padło w trakcie każdej debaty. Zdaje się, że możemy spojrzeć na podsumowanie debaty poprzedniej, gdy zastanawialiśmy się nad tym, jak rozmawiać, żeby się usłyszeć. Bardzo serdecznie dziękujemy, bo no, powtarzam to za każdym razem, to są, drodzy Państwo, zwracam się do moich kolejnych gości, takie cytaty, niby jakieś wyimki, tylko poszczególne zdania, ale one naprawdę zostają później w głowie i są bardzo inspirujące. Jak żyć z telefonem, a nie w telefonie, o zdrowych nawykach i krytycznym myśleniu, to nazwa naszego kolejnego panelu. Smartfon to potężne narzędzie, ale też źródło presji, dezinformacji i lęku. Jak odróżnić prawdę od fałszu, gdy emocje zalewają media społecznościowe? Jak wspierać młodych w budowaniu cyfrowej odporności i dbać o ich zdrowie psychiczne w świecie, który nigdy nie zasypia. W tej rozmowie dostarczymy praktycznych strategii na rzecz cyfrowej równowagi i krytycznego myślenia, a pomogą nam w tym pani doktor Aleksandra Piotrowska, witamy serdecznie, psycholożka, pracowniczka naukowa Uniwersytetu Warszawskiego i Patryk Zakrzewski, wiceprezes Stowarzyszenia Demagog, odpowiedzialny za edukację w zakresie przeciwdziałania dezinformacji.
Dzień dobry.
Zacznę chyba, pani doktor, od tego, że dużo wyzwań, dużo wyzwań, jeśli chodzi o czasy, w których żyjemy. Ich było kiedyś chyba mniej jednak, czy tak sobie tylko mówimy?
Myślę, że mniej. Te czasy zawsze były trudne i z młodymi ludźmi starsze pokolenia zawsze miały kłopoty. Już Juliusz Cezar też narzekał na tych strasznych młodych.
O. Ci młodzi, ci młodzi.
Nie, w ogóle mądrości ojców nie szanują, no dramat. Ale dzisiaj doszło nam do tej diody, mianowicie szkoła i rodzice, to doszła nam jeszcze sieć.
Mhm.
I to się dopiero zrobiło, ale wesoło.
Czyli są trzy bardzo konkretne światy, a nie dwa. Te dwa były bardzo konkretnie zarysowane.
Dokładnie.
Dwie takie podstawowe areny.
Mało to, przez setki lat właściwie bez zmian mogły funkcjonować i rodzic mógł powoływać się w swoim postępowaniu wobec dzieci do tego, co zapamiętał ze swojego dzieciństwa albo co mu ojciec opowiadał o tym, jak dziadek jego traktował. A dzisiaj no, te zmiany rzeczywistości są tak błyskawiczne, że skuteczne, fajne sposoby postępowania sprzed 50 lat, nie mówiąc już o starszych, dzisiaj są zupełnie bezużyteczne.
No właśnie, i dzisiaj czasem jest tak, pani doktor, że przychodzi młody człowiek ze swoim opiekunem, swoim rodzicem do psychologa, no i martwi się tym i mówi, No ciągle w tym telefonie siedzi, nie da się go odciągnąć. I z tego, co mi się wydaje, terapeuci wtedy sobie myślą, oho, to mamy teraz dopiero początek prawdziwej dyskusji i ona nie będzie taka bardzo łatwa i będzie pełna wyzwań, ale nie dla tego dziecka na początku, tylko dla rodzica.
No właśnie. Niezwykle oburzeni bywają rodzice i sądzą, że zbaczamy z tematu i gubimy prawdziwy problem, jeśli próbujemy się dowiedzieć, a jak rodzic spędza ten czas, który nazywamy wolnym, prawda? Czyli po przyjściu z pracy do domu, no czy po odłożeniu zadań zawodowych, jeśli pracuje online z domu. No i tutaj to się okazuje, iż rodzice no bardzo wyraźnie postrzegają każde źdźbło w oku bliźniego, że wykorzystam stare porzekadło, a nie widzą belki w oku swoim. I proszę zobaczyć, że w debacie publicznej my też się z reguły martwimy tym, że to nasza młodzież, że obniża się naprawdę, no tam co 3 lata o rok obniża się okres inicjacji smartfonowej, że dzisiaj wielu dwulatków dysponuje własnymi smartfonami. I tym się szalenie martwimy i debatujemy.
Bardziej żenujących czasami dyskusji nie ma po prostu w mediach, gdy wszyscy siedzą i się tak oburzają i naprawdę nie są w stanie w żaden sposób połączyć tego z procesami, które zaszły wcześniej, gdzie ta odpowiedzialność była właśnie po stronie tego świata dorosłych, który teraz tak siedzi, oburza się i dziwi.
Natomiast, tak. Taki drobiazg. Taki drobiazg. Lubię zadawać rodzicom pytanie, czy zanim dziecko po raz pierwszy uzyskało dostęp do jakiegoś urządzenia ekranowego, bo to dotyczy nie tylko smartfonów, choć one przede wszystkim, to czy z dzieckiem poczyniono jakieś ustalenia, co można, czego nie można, przez ile czasu można. Rodzice lubią odpowiadać, tak, oczywiście, naturalnie, ale dzieci zapytane o to, jak to wyglądało, nie przypominają sobie jakichkolwiek ustaleń, jakichkolwiek zasad za to, co dokładnie mają w pamięć wryte. Mamusie, tatusia z ekranikiem.
Zerkam sobie, Patryk, na dane, które mówią o tym, że 80 ponad procent dzieci w wieku 7-14 ma już własny telefon, ale idźmy właśnie dalej. Mówmy o tych wyzwaniach, przeskoczmy też trochę na temat właśnie jeszcze najnowszych wyzwań, pani doktor, czyli bańki informacyjne, dezinformacja. No bo tak, w młodym wieku dostajemy ten telefon, w pewnym momencie zaczynamy interesować się światem, który nas otacza, procesami społecznymi, budujemy, to pani doktor by mogła pewnie dokładnie powiedzieć, jak to wszystko się kształtuje, ale jakiś swój światopogląd, jakieś swoje przekonania, poglądy. No i tutaj, panie Patryku, znowuż wkraczamy w świat absolutnych, totalnych wyzwań, bo bardzo łatwo, popraw mnie, jeśli się mylę, po pierwsze wbić w taką bańkę, która ukształtuje nas. Nie wiem, czy pani doktor nie bardziej niż dawniej ten rodzic, który bardzo mocno, bo jak wpadniemy w taką bańkę, która nam się podoba, to już możemy z niej nie wyjść. No i Patryk, druga rzecz, od początku tkwimy no, w takiej dezinformacji, w której jakby no, nikt się nie wstydzi.
Która nie wygląda na dezinformację, prawda?
No właśnie i w tym
Często, często nie. Ja myślę, że przede wszystkim warto wyjść też od tego, że internet i media społecznościowe dają nam dużo dobrego i często są taką bańką, która otacza nas trochę przed niebezpieczeństwami otaczającego świata i czasami są takim miejscem, w którym znajdujemy i bliskich nam rówieśników, dzielących nasze zainteresowania, dzielących nasz kształtujący się światopogląd czy pasję. Ale faktycznie w tym gąszczu informacji jest wiele też takich, które są sprzedawane czy opakowane jako coś wiarygodnego, a pochodzą na przykład od osób, które w danym zakresie nie mają kompetencji. Są na przykład świetni do tego, żeby wesprzeć nas w budowaniu masy mięśniowej, ale już niekoniecznie, żeby informować nas o, nie wiem, sprawach społecznych czy politycznych. I faktycznie też sama konstrukcja mediów społecznościowych, mówimy o telefonach, ale często myślimy też o konkretnych aplikacjach, które na tych telefonach instalujemy. Często nawet niezgodnie z granicą wieku, którą powinniśmy uwzględniać, prawda? Natomiast decydujemy, czyli dzieciaki, młodzież decyduje się na to, żeby taką aplikację zainstalować, często też gdzieś tam kuszona podpowiedziami rówieśników. No i trafiamy do takiego zbiorowiska różnych informacji, które tak jak niegdyś zapośredniczone przez autorów encyklopedii, badaczy czy rodziców, którzy też swoją drogą często przekazują nam różnego rodzaju mity, jak na przykład ten o konieczności odcinania końcówek od bananów, żeby tam przypadkiem jakiegoś robaka nie połknąć. To jednak te ośrodki wiedzy były dosyć scentralizowane, autorytarne. W tym akurat aspekcie ten autorytaryzm był pożądany, dlatego że mieliśmy pewność, że po drodze zadział się jakiś proces weryfikacji. W internecie możemy opublikować cokolwiek i są tylko niewielkie i coraz bardziej osłabiane mechanizmy, które nas przed tą dezinformacją chronią. W związku z tym, no właśnie, jest to ryzyko, że natrafimy na jakąś informację, uznamy ją za ciekawą, interesującą, ale na przykład nie zadamy sobie tych kilku krytycznych pytań, które pozwolą nam ocenić, czy mamy do czynienia z prawdą, czy nie.
Mhm.
krytyczne słowo padło, chciałem zaraz mocniej przy nim krytyczne myślenie, to musimy o tym zaraz porozmawiać.
Tak? Ja chciałam na jeszcze jedno zwrócić uwagę, że zanim dopuścimy do tego, że właściwie tylko pod wpływem tej naszej bańki informacji tworzymy sobie obraz drugiego człowieka, obraz relacji, obraz świata w ogóle, to nie uświadamiamy sobie, że zaczyna się już oto manipulacyjny wpływ na nas, któremu na imię selekcja. Bo przecież w każdej bańce mamy do czynienia, w każdej bańce informacyjnej mamy do czynienia z przesiewaniem informacji i dostarczaniu nam tych, o których AI uzna, że no one tutaj właśnie bardzo, bardzo odpowiadają. Czyli od samego początku oddziaływania mass mediów właściwie mamy do czynienia z manipulacyjnym, bo zachodzącym bez świadomości człowieka, który temu wpływowi podlega, z manipulacyjnym wpływem dostarczanych treści.
To prawda i przez to musimy budować jakieś narzędzia, znaczy jakieś kompetencje, które pozwolą nam się przed tym chronić. I teraz zastanawiam się znowu, pani doktor Patryk, no bo patrzę nawet na siebie, jestem z takiego pokolenia, które no pamięta jeszcze ten świat przed tym, jak był cyfrowy, no i w tym obecnym, więc potrafię pewne wnioski wyciągnąć, wiem jak to jest, jestem dosyć świadomy, ale jednak kwestia krytycznego myślenia, takiego krytycznego spojrzenia na to, co widzę, co jest mi serwowane, to jest ogromne wyzwanie. Sam po prostu mając taką świadomość łapię się na tym, że mam czasami z tym problem. Muszę ciągle jakoś się rozwijać, jakoś budować. I druga rzecz, uleganie emocjom w sieci. Jakież to proste, to znaczy rzeczywiście ta emocja to podpowiada, żeby za tym podążać. I pani doktor, no Patryk, gdy się jakby wchodzimy w ten świat cyfrowy, to przecież jeśli takie kwestie takie jak krytyczne myślenie czy nieuleganie emocjom, to chyba jest wręcz na odwrót wtedy na takim etapie życia. Emocje są.
Na takim etapie życia szczególnie, prawda?
No.
Szczególnie po pierwsze dlatego, że jak człowiek ma lat kilkanaście, to jego przeżycia emocjonalne są raptowne i niezwykle intensywne i takie od sasa do lasa potrafią w ciągu naprawdę parunastu sekund być bardzo, bardzo różne. A druga rzecz, musimy sobie zdawać sprawę z tego, że jak się ma lat 14, 16 i tak dalej, to jedną z najsilniejszych motywacji, jaka się w nas pojawia, i to nie jest kwestia błędów wychowawczych, tylko prawidłowości rozwojowych, jest to, żeby znaleźć sobie swoje miejsce dobre, stabilne w grupie rówieśniczej. I gdybym nagle próbowała negować sensowność tych emocji, które są podzielane przez moją grupę, no to do czego by to mogło doprowadzić? Do tego, żeby mnie wystawili na wycieraczkę i powiedzieli, że tej dziewczynie to my już dziękujemy.
No i media społecznościowe też wspierają też to, że nie widzimy tylko tego, o czym Marta Puciłowska wspomniała, tej wspólnoty otaczającej nas, najbliższych przyjaciół grupy rówieśniczej rodziców, ale widzimy dużo więcej.
Niewielu młodych ludzi. Tak, tak działają media społecznościowe. Mhm.
Widzimy rówieśników, którzy być może są na drugim końcu świata, podzielają nasze poglądy i nawet jeżeli te poglądy są oparte na fałszywych tezach, to widzimy to uznanie. I w przypadku młodzieży ono rzeczywiście może być szczególnie pożądane i te emocje będą się pojawiały. To też nie jest czarno-białe. Czasem delikatny stres wywołany tym, co widzimy, wzbudza w nas większy krytycyzm wobec treści, ale jeżeli treść jest w stanie wywołać w nas na przykład silny gniew, to niestety jesteśmy na dezinformację już dużo bardziej podatni, no i tylko chwila dzieli nas od kliknięcia udostępnij, no i stania się częścią tego cyklu.
To jest podobnie, jeśli odczuwamy zachwyt i emocje pozytywne. To dotyczy nie tylko gniewu, lęku, złości i tak dalej.
A to zaraz nawiążę do tego, pani doktor, bo tak sobie pomyślałem o takich sytuacjach, gdy czujemy zachwyt na przykład na Instagramie, jakie to piękne i wspaniałe życie mają te piękne osoby.
No pewnie.
To zaraz o tym, bo to mi się też łączy z ważnym tematem, ale Jeszcze chciałem, Patryk, ciebie zapytać, bo mamy pani doktor jest wspaniałą psycholożką i od innej strony spogląda na tę sprawę.
Oczywiście.
Ty z kolei pracujesz z młodymi ludźmi na takim poziomie konkretnych informacji i narzędzi, które mają sprawić, by jeśli widzimy jakieś kłamstwo, manipulację, ktoś nas próbuje wrobić, manipulować nami, to jakieś narzędzie jednak dysponujemy, żeby się temu przeciwdziałać. Wiem, że to jest takie pytanie na 5 godzin warsztatów, które trzeba zamówić w Stowarzyszeniu Demagog, no ale jakbyś miał tak w skrócie powiedzieć, jednak no wyjaśnij nam, że takie narzędzia są i jako dorośli, świat dorosłych, możemy także o tych narzędziach opowiedzieć młodym ludziom i ich wyposażyć w te narzędzia.
Jasne. To czasem, kiedy myślimy o tych narzędziach, to sobie zaraz myślimy o właśnie jakichś aplikacjach, czymś technologicznym, co pozwala nam rozwiązać problem.
Tak.
No ale nie ma tutaj złotych rozwiązań i to, do czego my szczególnie uczniów i uczennice zachęcamy, to zadawania krytycznych pytań treściom, na które natrafiają. To oczywiście wymaga czasu, cierpliwości, też pewnej wiedzy, jakiejś takiej podstawowej, która pozwala w ogóle tę nową informację osadzić w jakimś szerszym kontekście. Swoją drogą,
Pewnej wprawy w formułowaniu tych pytań, prawda?
wprawy w formułowaniu tych pytań. Też jakie to są pytania? Bardzo podstawowe. To wyda się nam pewnym truizmem, ale to są pytania, które wciąż zadajemy zbyt rzadko, szczególnie będąc obecnymi w internecie. Czyli kto jest autorem tej treści? Czy ma wystarczające kompetencje, żeby wypowiadać się w konkretnym temacie?
Skąd to wiemy?
Bo może być świetnym ekspertem, specjalistą, który wypowiada się w sprawach edukacji medialnej, ale już niekoniecznie w sprawach na przykład psychologii. Czy inne źródła tę informację potwierdzają? No, zdarza się, że nawet rzetelne media dostarczą nam informacji niesprawdzonej, dobrze mieć to potwierdzenie w innym źródle. Ale też czy moje działania w kontekście tej informacji nie są przypadkiem wywołane moim już jakimś uprzedzeniem, jakimś przekonaniem o danej sprawie, że bez względu na to, czy ta treść jest prawdziwa, czy fałszywa, to i tak będę skłonny ją dalej udostępnić. Te pobudki mogą być super szlachetne, to może dotyczyć, nie wiem, kwestii praw człowieka. Ale czasem i w tych obszarach pojawiają się przekłamania i tutaj nasza indywidualna odpowiedzialność polega na tym, żebyśmy w porę wychwycili taką fałszywą tezę i zawsze podkreślamy podczas naszych zajęć, chociaż w tym momencie, kiedy decydujemy się coś udostępnić. Jeśli to miałoby wpłynąć wyłącznie na nasz wybór, na nasz, nie wiem, komfort, to pół biedy. Ale jeżeli decydujemy się tę informację udostępnić, to miejmy świadomość, że za tym naszym kliknięciem jest prawdopodobnie sporo kolejnych użytkowników, do których ta treść dotrze.
A zobaczcie...
A może też taka drobniutka rada w związku z tym, o czym pan Patryk mówił. A może warto by było propagować taki zwyczaj, że zanim kliknę udostępnij, przekaż dalej, to narzucam sobie chociażby parę minut odroczenia, a potem ponownie wracam do tej treści i dopiero wtedy podejmuję decyzję, przekazać czy nie.
Od refleksji. Żeby trochę ten nasz szybki sposób myślenia zatrzymać i na ten refleksyjny spróbować się przełączyć.
Chociażby emocje chociażby troszkę opadną.
No właśnie, i Patryk zajmuje się tymi kwestiami, gdy ktoś nas próbuje oszukać de facto, tak?
Mhm.
To Demagog słynie z tego, słyszymy jakąś nieprawdę, jakąś manipulację. Po pierwsze, że zachęca do tego, sami możecie tak naprawdę poradzić sobie Nie uwierzcie od razu, to brzmi rzeczywiście w sposób jakiś niesłychany, niesamowity, sprawdźcie w drugim źródle, zweryfikujcie. To są narzędzia, gdy ktoś nas próbuje w sposób świadomy zwykle wrobić w coś, co naprawdę nie zaistniało, po to, żeby w jakiś sposób nami manipulować. Powody, Patryk, są różne, co nie? Znamy i finansowe, i polityczne, i społeczne, przeróżne,
Jasne, różne
I święte przekonanie, że jest tak, a nie inaczej.
gigantyczna dyskusja. Ale pani doktor, ale jest też inny świat, trochę innej dezinformacji też de facto i też manipulacji. Instagram, piękne zdjęcia, media społecznościowe. To nie jest tak, że ktoś konkretnie sprzedaje nam jakiś, że chce nami manipulować. Ktoś raczej toczy jakąś własną być może bitwę, dlaczego w ogóle ten świat tak bardzo pokazuje. No ale jak tutaj dekodować to, jak tutaj walczyć też de facto pewną formą ogólnej dezinformacji, bo przecież to życie, jak ja patrzę na Instagramie, to na pewno nie mają aż tak dobrze.
No, jest tylko jedna możliwość, szczególnie w początkach kontaktu naszych dzieci z tego typu aplikacjami, powinniśmy im towarzyszyć i wtedy zadawać pytania uświadamiające, jakim modyfikacjom mogą i zapewne podlegają przekazywane treści. No, które dziecko nie wie dzisiaj o istnieniu Photoshopa i tego, co on może zrobić. Jeśli dziecko popada właśnie w pełen smutku zachwyt nad tym, że on to tu w takich wspaniałych miejscach bywał, a ja to nie. Uświadommy sobie, zadajmy sobie takie zabawowe zadanie, żeby wykryć potencjalne zniekształcenia wynikające chociażby z zastosowania różnego rodzaju filtrów. Do czego zmierzam? Nie możemy czekać, aż zorientujemy się, że nasze 17-letnie dziecko łyka jak naprawdę gęś kluski taką wersję świata, jaką mu prezentują po zastosowaniu wielu filtrów inni ludzie w mediach społecznościowych, tylko dążmy do tego, żeby od samego początku miało świadomość, że narzędzia umożliwiające takie zniekształcenie istnieją, są bardzo proste. Dla ciekawości ono może też spróbować w moim kierunku, do mamusi swojej, wysłać jakieś tak właśnie obrobione zdjęcia i możemy razem potem poanalizować, po czym się można zorientować, że to nie odpowiada prawdzie.
Musimy zmierzać do końca, ale zobaczcie jeszcze w kwestii tej dezinformacji, że właściwie nie wiem, czy Patryk też tak na to patrzysz, czy też twoje doświadczenie tak ci mówi. Właściwie ja widzę takie trzy pokolenia, takie podzielę tylko w kontekście właśnie relacji z tą dezinformacją i sposobem radzenia sobie. No widzę osoby starsze. Mojej babci powiedziałem krótko, jeśli widzisz coś na Facebooku, jakąkolwiek informację, załóż, wiem, że przez całe twoje życie było odwrotnie, wydawało ci się, że jeśli media coś informują, to znaczy, że tak było. Załóż sobie na wszelki wypadek, zanim ta ekscytacja u ciebie, bo często u babci tak jest, mojej, załóż, że to jednak nie jest prawda. Okej, tu mamy to jedno pokolenie. Gdzieś z drugiej strony mamy pokolenie najmłodszych, którzy dopiero wkraczają, czyli jeszcze Dopiero jest jakaś kwestia edukacji, tak?
Pełną ufnością. Nie? Tak.
Nie wiedzą, czy jest tak, czy inaczej, wkraczają w ten świat. Ale jest jeszcze trzecia przestrzeń. To często są ludzie, na których teraz chyba na nas, patrzę trochę teraz na siebie, bo mam tutaj podgląd, jakaś odpowiedzialność spoczywa, bo my mamy tę przewagę naprawdę dzisiaj, że już po pierwsze przeżyliśmy to przyjście tej dezinformacji, fake newsów. Wcześniej tego nie było, sami dawaliśmy się łapać, skosztowaliśmy tamtych czasów nowych. No i chyba jesteśmy, tak optymistycznie chciałem, w dosyć dobrej sytuacji. To znaczy naprawdę możemy się bardzo gdzieś tam, no popraw mnie, jeśli się mylę znowu, ale gdzieś tam naprawdę to na nas spoczywa dzisiaj odpowiedzialność towarzyszenia młodemu człowiekowi w tym świecie
Bardzo optymistycznie.
I temu starszemu to się zgadzam.
dosyć pełnym pułapek. Tak, i temu starszemu też.
Tu nie mam wątpliwości, że ta odpowiedzialność na nas spoczywa, bo mamy różne przestrzenie, w których możemy wspierać i starszych, i młodszych, ale nie byłbym tak optymistyczny, że problem dotyczy nas mniej. Badania pierwsze z brzegu Eurobarometru pokazują, że połowa Polaków jest przekonanych o tym, że antybiotykiem możemy leczyć wirusy.
Prawda?
Więc ta podatność jest tak mocno zakorzeniona w związku z tym, że społeczna wiedza na tematy wydawałoby się dość podstawowe jest niestety często marna. I dlatego zachęcam do takiego wyjścia z takiego założenia, że ta podatność na dezinformację jest udziałem każdego z nas, ona się też w czasie życia zmienia. I żeby, no właśnie, troszkę też spojrzeć w lustro i zobaczyć, w których obszarach my możemy popracować najpierw sami ze sobą.
I mieć świadomość, że to, że dysponujemy dowodami osobistymi, naprawdę nie sprawia, że w każdym momencie naszego życia dojrzale postępujemy. Nawet jeśli teoretycznie mamy już takie doświadczenie.
A propos uświadamiania, to chciałem was uświadomić, ale także naszych widzów, którzy dołączyli do nas w trakcie naszego spotkania, że na koniec spotkania opowiem Państwu, w jaki sposób można uzyskać certyfikat uczestnictwa w naszym dzisiejszym wydarzeniu. A dla wszystkich zapisanych na naszej stronie mamy też dobrą wiadomość. Otrzymacie od nas nagranie i notatki z dzisiejszych dyskusji. No i też zachęcamy cały czas, żeby odwiedzać media społecznościowe programu Równać Szanse, stronę gotowinaprzyszłość.pl. Mówiłeś ty chyba, Patryk, o takim zatrzymaniu się czasami w tym biegnącym świecie, także dezinformacji, więc zachęcamy do tego, żeby na tej stronie się dłużej zatrzymać. Tam naprawdę wiele, wiele wartościowych rzeczy wisi. Pani doktor Aleksandra Piotrowska, Patryk Zakrzewski, serdecznie dziękuję. To była przyjemność rozmowy.
Dziękujemy.
Za moment materiał filmowy i nasz kolejny panel.